Witam wszystkich, zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia mojego filmiku z serii na szybko o grze Omerta Miasto Gangsterów, czyli po angielsku Omerta City of Gangsters.
We take on the Ku Klux Klan, boss. The Brotherhood is running rampage, torching buildings and terrorizing the poor parts of the city.
Według serwisu gry online.pl Omerta City of Gangsters, gangsterska gra strategiczna, która łączy rozgrywany w czasie rzeczywistym aspekt ekonomiczny z turowym systemem walki.
Going up against the KKK may be risky, but it'll get us some new territory we can expand into. We might even make some new friends.
Akcja toczy się w czasach prohibicji, a naszym zadaniem jest zarządzanie i rozbudowa przestępczego imperium. Rozgrywkę wzbogacają elementy RPG pozwalające na rozwijanie umiejętności podwładnych. Jak to wygląda naprawdę? No naprawdę wygląda to ciekawie, ale nie tak kolorowo, jak to było opisane na serwisie gry online. Aspekt ekonomiczny gry jest naprawdę, ale to bardzo, bardzo ubogi. Nie ma żadnej poważniejszej konkurencji, a zbudowanie całego swojego imperium, które ma zarabiać pieniądze, nie zajmuje zbyt dużej ilości czasu.
I've heard people talking about you.
Po prostu musimy kliknąć na budynek, kliknąć w inny przycisk i jeszcze w inny i już pieniądze się robią same. Tak to troszkę zepsuli, no mogłoby to być lepiej zrobione. Wprowadzenie elementów RPG do gry strategiczno-ekonomicznej no, jest pomysłem innowacyjnym, jednakże niezbyt przydatnym.
So you want to be one of us.
Przejdźmy do samej wisienki na torcie owej gry.
You can background won't help. Show us.
Walki. Walki są bardzo przyjemne, naprawdę są przyjemne, ale można naprawdę denerwować. Ja też się bardzo często denerwowałem. Nieogar naszych bohaterów. Ma szansę trafienia 80%. Dodajemy jeszcze super umiejętność, która mu zwiększa, a kosztuje 1 AP i zwiększa o 10% celność.
I won't beat my gums, boss.
Koleś ma trafienia możliwości 90%. Strzelamy raz. Miss. Drugi. Miss. Trzeci. Miss. No kurwa! Ale walki w porządku. Podsumowując, jeżeli jest ktoś fanem ogólnie mafii lat 20., czasów prohibicji Ameryki, to gra naprawdę spodoba się.
Nice beeswax, eh, boss?
Szczególnie bardzo klimatyczna muzyka. Mi się bardzo podobała. Ja jestem osobiście, tam uwielbiam klimat lat 20.
I'm in a rush, boss.
Jednakże gra nie jest warta 85 zł. Jeżeli już macie kupować, kupcie sobie ją na Allegro, czy tam gdzieś na aukcjach, gdzie zdecydowanie jest taniej, czy tam ze Steama. W każdym razie mówił dla Was CrazyManki. Zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, jak Wam się podobał i złapkujcie. Dzięki za obejrzenie. Na razie.